Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Marta Banasiak, Zielarz Polska. Moi drodzy, część szósta związana z nowotworami. Moi drodzy, teraz chcę Wam opowiedzieć odrobinkę o planie zdrowotnej transformacji, który ja realizuję u takich właśnie osób z trudnymi schorzeniami. Opowiedziałam Wam już troszkę o tym, o co tam chodzi z tymi nowotworami, zarówno z punktu widzenia Waszych emocji, jak i z punktu widzenia tego, co nasze ciało potrzebuje. No bo wiecie, to, że nowotwory są skrajnym wycieńczeniem organizmu, no to tutaj jest to fakt bezsprzeczny, moi drodzy. I teraz jeśli my chcemy w odpowiedni sposób podejść do schorzenia, jakim są nowotwory, no to my musimy się tym pacjentem zaopiekować. Bez takiej opieki i bez kontroli nad tym, co dzieje się z osobą, która jest leczona naturalnie, może dojść do niekontrolowanego rozwoju tej choroby lub jakichś innych sytuacji, w których na przykład dojdzie do niekontrolowanego rozpadu guza, ponieważ na przykład, co się często zdarza, człowiek chcąc szybciej przyspieszyć proces zdrowienia, stwierdzi, że on sobie zwiększy dawki ziół czy zaleconych preparatów. Tak jest, kiedy ten człowiek nie jest pod kontrolą nikogo. Zawsze ludziom chorym przychodzą głupie pomysły do głowy. Stąd ja w planie zdrowotnej transformacji to, co daję tym wszystkim osobom, które się do mnie zgłaszają, to jest właśnie ta opieka, to zaopiekowanie. No bo przede wszystkim, moi drodzy, też osoby, które są chore na nowotwory, to są osoby, które nie są szczęśliwe, które mają mnóstwo problemów emocjonalnych i to, czego one potrzebują, to przede wszystkim właśnie tego zrozumienia i zaopiekowania, porozmawiania, kogoś, kto ich wesprze psychicznie w tym trudnym czasie. Nie każdy ma taką możliwość, żeby iść do psychologa, a jak wiemy, psycholog państwowo jest bardziej chory niż pacjenci, którzy do niego przychodzą. No niestety, moi drodzy, jest to bezsprzeczny fakt. A prywatnie to też różnie to wychodzi nam. No i teraz idąc dalej, moi drodzy, w planie zdrowotnej transformacji, poza tą opieką, poza całym programem, który jest dostosowany holistycznie do tego, aby przywrócić zdrowie w waszym organizmie, do tego wszystkiego mamy różne pakiety, w których mamy preparaty, które bardzo szybko, bardzo nam przyspieszają Te wszystkie funkcje regeneracyjne naszego ciała, naszego organizmu. Jest to kluczowe, ponieważ są to takie preparaty, które działają również silnie odżywczo. A więc skoro nabawiliśmy się tak wielu niedoborów, przez które Twoje ciało teraz choruje, to teraz trzeba im dać coś, temu ciału trzeba dać coś, co sprawi, żeby ono mogło się zregenerować. No i teraz w pakiecie drugim planu zdrowotnej transformacji są te preparaty regeneracyjne. Możemy też, to co ważne, to te preparaty zwiększają zdolności regeneracyjne ciała ludzkiego o około 400, 500, 600%. Tak to mniej więcej wygląda. Ja te preparaty zawsze stosuję wtedy, kiedy mam do czynienia z takimi dolegliwościami, które nie chcą się dawać, w cudzysłowie, leczyć. No bo pamiętajmy o tym, że przede wszystkim zdolności regeneracyjne naszego organizmu wynikają z zasobów, które my mamy w swoim wnętrzu albo nie. No i niestety, moi drodzy, faszerując się z sztucznymi witaminkami, nie gromadzimy w sobie żadnych zasobów. Żadnych. I przypominam, że, moi drodzy, nikt, kto jest chory, nikt, kto cierpi na jakieś dolegliwości, nie odżywia się zdrowo i nie prowadzi zdrowego stylu życia. Jeśli chorujesz, to znaczy, że źle się odżywiasz i prowadzisz zły styl życia i twoje ciało manifestuje ci to w postaci choroby. I teraz ty musisz dać swojemu ciału dokładnie to, czego ono potrzebuje, ale aby dać temu ciału to, czego ono potrzebuje, to najpierw trzeba sprawdzić, czego ono potrzebuje. I ja to sprawdzam właśnie w planie zdrowotnej transformacji. To jest klucz. Sprawdzenie tego, czego to twoje ciało potrzebuje, a nie tego, co aktualnie jest na topie i jaka dieta jest akurat teraz w modzie, moi drodzy. No nie, tak to nie wygląda. Nie pod aktualną modę dobieramy sobie sposób odżywiania. I teraz idąc dalej, plan zdrowotnej transformacji również można rozszerzyć o fantastyczne preparaty, które są oparte o komórki macierzyste, które nam sprawią, że mogą się przekształcić w każdy organ ciała. Więc jeśli ten nowotwór jest już taki bardzo mocno postępujący i rzeczywiście, no wiecie, już jesteście po różnego rodzaju takich, jak to powiedzieć, żeby nie zablokowali. Kiedy jesteśmy już po takich ekscesach medycznych, gdzie już stosowano to i tamto, organizm jest wycieńczony i organy są popalone różnymi, Takimi no, zabiegami medycznymi, no wiemy, o co chodzi. No to wtedy tutaj trzeba byłoby trochę to wszystko zregenerować. I my tu w planie zdrowotnej transformacji również mamy taką możliwość. Plan zdrowotnej transformacji jest jedynym takim holistycznym podejściem do człowieka. Nigdzie indziej czegoś takiego nie znajdziecie i nigdzie indziej nie otrzymacie po prostu tak zaawansowanej usługi, wiedzy i opieki ze strony terapeuty. Moi drodzy, rozumiem to, że dla niektórych osób pierwsze spojrzenie na ceny planu zdrowotnej transformacji jest być może szokiem, ale z drugiej strony, no przecież, moi drodzy, kiedy idziecie do znanych lekarzy internetowych, to wy za wizytę i tak płacicie 400 zł, a potem 2,5 czy 3 tysiące za suplementy. A więc które musicie, te suplementy musicie kupować, moi drodzy, co miesiąc. I teraz zastanówcie się nad tym, co jest dla was bardziej korzystne. Wydanie pieniędzy na suplementy, czy wydanie pieniędzy na usługę, która was przywróci do zdrowia. Macie wybór. Ja wam daję wybór, każdy może robić dokładnie to, czego chce. To, co ja robię dla moich pacjentów, zarówno tych chorych przewlekle, jak i tych chorych bardziej poważnie, to jest przede wszystkim zaopatrzenie was, moi drodzy, w wiedzę, bo dzięki wiedzy o samych sobie, dzięki temu, że dostaniecie ode mnie receptury na mieszanki ziołowe, na to, jak sobie pomóc, dostaniecie ode mnie mnóstwo informacji, dostaniecie ode mnie mnóstwo wiedzy w czasie wizyt. Dzięki temu wy będziecie wiedzieli, jakie błędy popełniliście. Wy będziecie mogli w przyszłości tych błędów uniknąć, dzięki czemu zachowacie zdrowie. Ja daję wam niezależność, więc należy sobie odpowiedzieć, moi drodzy, na pytanie, ile jest dla was warte wasze życie i niezależność, dzięki której wy nie będziecie musieli kupować przez całe życie drogich suplementów. Każdy ma wybór. Ja w swoim życiu postawiłam na niezależność. Dzięki temu wiem, że nie muszę być wciąż i wciąż na żadnej diecie, żeby dobrze się czuć. Mogę jeść wszystko, robić wszystko i być zdrowa. Jak wy postąpicie, to jest wasza decyzja. Jeśli chcecie rzeczywiście zyskać wiedzę w zakresie tego, czego potrzebujecie, jak powinniście się odżywiać, jak żyć. I oczywiście, moi drodzy, Chcecie, żeby Was przeprowadzić przez ten proces wyleczenia Waszych dolegliwości, to ja Was zapraszam serdecznie, moi drodzy, do kontaktu na moją stronę internetową zielarzpolska.pl. Tam znajdziecie informacje o planie zdrowotnej transformacji. Teraz, w chwili obecnej, każdy jest w stanie zdobyć takie pieniądze, a życie ludzkie jest tak naprawdę bezcenne. Więc zadaj sobie pytanie, ile dla Ciebie